Jednym z najbardziej efektywnych sposobów promocji własnej działalności jest bez wątpienia newsletter, dzięki któremu Twoi subskrybenci mogą być na bieżąco z tym, co się dzieje w Twojej firmie. Możesz przesyłać im oferty swoich produktów, kursów online, usług, które świadczysz, możesz informować o ważnych wydarzeniach, w których bierzesz udział lub po prostu dbać o swoją rozpoznawalność. Z pewnością słysząc o milionowych karach za złamanie RODO, myślałeś o tym, jak skorzystać z takiego mailingu, z takiego newslettera i nie narazić się na odpowiedzialność. Odpowiem właśnie na te wątpliwości w dzisiejszym odcinku, jak podejść, jak zbudować newsletter zgodny z prawem. Na koniec, jak zawsze, dostaniesz ode mnie podsumowanie najważniejszych informacji. Nie będę ukrywał, te informacje, to podsumowanie to, mówiąc szczerze, po prostu gotowa instrukcja działania. Ale zachęcam Cię do odsłuchania całego odcinka. Czas się przedstawić. Jeżeli chcesz, to przewiń o 15-20 sekund dalej. Cześć, nazywam się Arkadiusz Szczudło i jestem prawnikiem specjalizującym się w obsłudze prawnej branży ecommerce, branży technologicznej. Współprowadzę kancelarię Creativa Legal, gdzie prowadzimy różnego rodzaju wdrożenia prawne aplikacji SaaS-owych, PaaS-owych, aplikacji mobilnych, webowych, także e-commerce'ów oraz marketplace'ów. Jeżeli będziesz chciał lub chciała, abym poruszył jakiś konkretny temat, to napisz do mnie, dane kontaktowe znajdziesz w opisie do tego odcinka. Okej, to zaczynajmy.
Woo! Let's take this thing higher. Higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher.
I właśnie zacznijmy od samego początku. Co grozi za taki niezgodny z prawem newsletter? Nie bez powodu właśnie nagrywam o tym całkowicie odrębny odcinek. Jest to temat bardzo ważny. I nie jestem tutaj po to, by cię straszyć, jednak muszę przybliżyć ci kwestię ewentualnych kar. Jeżeli chodzi o samo RODO, no to mówimy tutaj o kwocie bagatela 10 milionów euro lub 2% rocznego światowego obrotu przedsiębiorstwa za poprzedni rok obrotowy i dotyczy to naruszeń obowiązków ciążących na administratorze i podmiocie przetwarzającym, na przykład brak wdrożenia odpowiednich środków dla ochrony danych. Natomiast w przypadku naruszenia takich podstawowych zasad przetwarzania danych osobowych, na przykład uzyskanie zgody na przetwarzanie danych, to w tym przypadku kara może być dwukrotnie większa, aż 20 milionów lub 4% tego obrotu. Rzecz jasna, biorąc pod uwagę wielkość Twojej działalności oraz ewentualny potencjalny rozmiar naruszenia przepisów, na przykład błędy przy newsletterze, no to kara prawdopodobnie będzie daleka od wskazanych kwot. Jednakże myślę, że zawsze należy pamiętać, że to może być dopiero początek ewentualnych problemów. No bo jak masz źle wdrożony newsletter, no to pewnie posiadasz albo nie posiadasz polityki prywatności, a jeżeli posiadasz, to posiadasz ją błędną, nie masz dokumentów wewnętrznych RODO lub masz ją po prostu niekompletną, tą dokumentację. No i samo naruszenie ochrony danych osobowych implikuje także straty wizerunkowe, zwłaszcza w obecnych realiach, gdy sprawy tego typu bardzo szybko zostają nagłośnione w internecie. Ale to było tylko RODO.
Jeżeli mówimy o newsletterze, to musimy podejść do tego tematu szerzej. Muszę w tym miejscu również wspomnieć o karach za wysyłanie tzw. niezamówionej informacji handlowej i uprawianie marketingu bezpośredniego bez uprzedniej zgody. W tym pierwszym przypadku mówimy o karze grzywny w wysokości od 20 do 5 tysięcy złotych. A podmiot, osoba, firma, spółka, ktokolwiek, kto nie uzyskał zgody na marketing bezpośredni, która jest wymagana właśnie przez prawo telekomunikacyjne, to ta osoba, ten podmiot może zostać ukarany karą pieniężną w wysokości do 3% obrotu za poprzedni rok obrotowy. No i ponadto naruszenie przepisów prawa telekomunikacyjnego w zakresie właśnie marketingu bezpośredniego może stanowić czyn nieuczciwej konkurencji. No i jeszcze dalej idąc, znaczenie mają również przepisy chroniące po prostu konsumentów. No bo naruszenie zakazu prowadzenia praktyk naruszających zbiorowe interesy konsumentów, no to za to jest kara do 10% obrotu. Wobec tego, co powiedziałem, ten temat na serio jest ważny i nie może być bagatelizowany. I przejdźmy sobie teraz do części merytorycznej, gdzie pokażę Ci, jak do tego podejść i co musisz zrobić, żeby Twój newsletter był zgodny z prawem. Od pewnego czasu wymagany jest regulamin newslettera. Są to nowe wymagania związane z omnibusem. O omnibusie na pewno słyszałeś. Mamy też nagrany odcinek podcastu na ten temat, także zapraszam Cię do jego odsłuchania. Newsletter może być klasyfikowany jako umowa o dostarczanie treści cyfrowych i to będzie się związało ze wszystkimi wymaganiami i utrudnieniami. Treści cyfrowe to dane, które są wytwarzane i dostarczane w postaci cyfrowej. I zgodnie z jednym z poglądów, tym ostrożniejszym, newsletter może stanowić tego rodzaju treść, a więc będzie zawierana umowa o jej dostarczenie, czyli ten regulamin. I z tego właśnie powodu będzie wymagany taki odrębny, osobny regulamin świadczenia usług newslettera lub odpowiedni zapis w regulaminie Twojej platformy, Twojego sklepu internetowego, mówiący właśnie o tym newsletterze. Dodatkowo, jeżeli oferujesz lead magnety, czyli takie bezpłatne treści, e-booki, checklisty, cokolwiek, do pobrania w zamian za zapis do takiego newslettera, no to również musisz mieć regulamin. I lead magnet za zapis do newslettera również jest treścią cyfrową. I co warto wiedzieć, oferowanie takich treści wyłącznie przez newsletter stanowi naruszenie prawa. Użytkownik musi mieć możliwość nabycia ich bez obowiązku zapisu do newslettera. W innym wypadku jest to po prostu uznawane za wymuszenie, tak bym to powiedział kolokwialnie trochę. I tutaj poglądy są różne. Jeden z nich mówi, że taki lead magnet może być wysłany bezpłatnie, bez zapisu do newslettera. Inny mówi, że lepiej pobrać jakąś niską kwotę za taki lead magnet. Nie musisz jednak stawiać takiego odrębnego sklepu internetowego dla jednego e-booka.
Wystarczy, że przy zapisie do newslettera, który pozwala na otrzymanie tego lead magnetu, dopiszesz krótką informację, że jeżeli chcesz otrzymać gratis w inny sposób, to skontaktuj się z nami, a my podamy Ci odpowiednie na przykład dane do przelewu. I kolejna kwestia, jeżeli chodzi o newsletter, to również dokument, no bo pierwszym dokumentem jest regulamin, drugim dokumentem jest polityka prywatności takiego newslettera. I co musi się w niej znaleźć? Newsletter sam w sobie nierozłącznie wiąże się ze spełnieniem obowiązku informacyjnego wynikającego z RODO, no bo w ramach newslettera zbieramy dane osobowe, na przykład maile, czasami jeszcze imię i nazwisko, albo jeszcze dodatkowe dane. I taki obowiązek informacyjny to po prostu polityka prywatności, którą na pewno kojarzysz jako konsument kupujący coś w sklepach internetowych. Kluczowe jest to, aby ten temat ująć możliwie jasnym i prostym językiem, który umożliwi każdej zainteresowanej osobie rozeznanie się w tym, jak jego dane są zbierane i w jakim celu są przetwarzane. Po stworzeniu tej polityki prywatności powinieneś zastanowić się nad kwestią wyrażenia zgody lub nie użytkownika na treść tej polityki. Pamiętaj, że samego obowiązku informacyjnego, który znajduje się w polityce prywatności, nie trzeba jako tako akceptować. Jednakże oczywiście ze względów dowodowych najlepiej, gdyby twój system przewidywał taką możliwość. Kolejną dobrą informacją jest to, że nie trzeba wklejać całego obowiązku informacyjnego, całej polityki prywatności już w treści samej strony internetowej. To, mówiąc wprost, popsułoby design, popsułoby layout, układ całej twojej strony, całego twojego sklepu. Można taką politykę prywatności umieścić w formie odnośnika do odrębnej podstrony z treścią polityki lub do pliku PDF. Nie będę wchodził w szczegóły, żeby Ci nie zanudzać, co w takiej polityce prywatności powinno się znaleźć. Powiem Ci dwie rzeczy. Polityka prywatności, obowiązek informacyjny, to co powinno się tam znaleźć, to znajdziesz wszystko w artykule 13 RODO, a jeżeli nie chcesz czytać przepisów, no to zachęcam Cię do zapoznania się z naszym artykułem Polityka prywatności jako obowiązek informacyjny z RODO. Link do tego artykułu znajdziesz jak zwykle w opisie do tego odcinka. Jak mamy załatwione kwestie dokumentów, to pewnie pojawia się gdzieś tam w Twojej głowie pytanie, czy muszę mieć również zgodę na otrzymywanie maili marketingowych. Kluczową kwestią w tym przypadku, którą również powinieneś się zająć jeszcze przed zbudowaniem samej bazy subskrybentów, jest ustalenie sposobu uzyskiwania takiej zgody. Zaczynając omawiać te zgody, warto wspomnieć, że oprócz RODO stosujemy w tej kwestii także inne obowiązujące ustawy. I przy newsletterze no to będzie ustawa o świadczeniu usług drogą elektroniczną, czyli USIUDE, prawo telekomunikacyjne, no i RODO, o którym już wspomniałem. W ramach samego USIUDE wyróżniamy zgodę na przesyłanie informacji handlowych za pomocą środków komunikacji elektronicznej. Natomiast w ramach prawa telekomunikacyjnego mamy zgodę na marketing bezpośredni. No a jeżeli do tego dodamy jeszcze zgodę wynikającą z RODO, no to może zrobić się problem. Nagle musielibyśmy stosować trzy zgody odrębne całkowicie. No ale jest na to pewne rozwiązanie. Informację handlową możesz przesyłać odbiorcy wtedy, gdy wyraził on zgodę na jej otrzymywanie.
W szczególności udostępnił Ci adres e-mail lub wykonał jakąś inną akcję, która była odpowiednio opisana, co jest właśnie jedną z form wyrażenia zgody. To, co warto wskazać, to że zgoda musi być uprzednia, co oznacza, że nie można zapytać o nią dopiero w momencie kontaktowania się z klientem w celach marketingowych. Nie będę tutaj wchodził teraz w cold maile, bo myślę, że to jest temat zdecydowanie na odrębny odcinek podcastu, albo nawet większe szkolenie. Dzisiaj omawiam taki newsletter typowy, a nie cold maile. I pomimo różnych opinii na ten temat, przynajmniej na dzień dzisiejszy nie zalecam dzwonienia do poszczególnych osób i pytania ich o zgodę bez wstępnej analizy i poznania ryzyka takich działań, właśnie takiego cold mailingu. Wizja uzyskania aż trzech zgód, które będą ze sobą kompatybilne i kompatybilne ze wszystkimi ustawami, no brzmi dosyć skomplikowanie i przerażająco. Na szczęście istnieją interpretacje przepisów, które pozwalają na zastosowanie finalnie tylko jednej zgody. Na razie skupiliśmy się na zgodzie na informacje handlowe, czyli zgoda wynikająca z ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną. Jednak dodatkowo warto przyjrzeć się również systemowi Double Opt-in. I tutaj praktyka wskazuje, że wystarczy uzyskanie jednej zgody z UŚUDE na przesyłanie informacji o nowościach, promocjach, o produktach, usługach, jakkolwiek to nazwiemy. A gdy dodatkowo wdrożymy u siebie system Double Opt-in, czyli ten system, gdzie jest wysyłany link z opcją kliknięcia, że ktoś potwierdza to, że chce się zapisać do tego newslettera, który otrzyma każdy nowy subskrybent, no to spełnimy wtedy obowiązki wynikające z prawa telekomunikacyjnego. Czyli już de facto odpada nam zgoda numer 2. I teraz, czy musimy pobierać zgodę numer 3, czyli zgodę wynikającą z RODO? Tutaj mógłbym odpowiedzieć również, że nie, no bo zgodnie z interpretacją, na której ja się opieram teraz i z którą również się zgadzam osobiście, nie trzeba stosować zgody wynikającej z RODO. Jeżeli zebrałeś zgodę z UŚUDE oraz zastosowałeś ten system double opt-in, no to wystarczy, że w swojej polityce prywatności wskażesz, że podstawą przetwarzania jest nie zgoda, a interes prawny administratora. I ten interes będzie związany właśnie z tym, że uzyskałeś zgodę na podstawie innych przepisów. To, co jeszcze warto wskazać, to że w związku z tymi nowymi omnibusowymi przepisami, o których wspomniałem wcześniej, inną podstawą do przetwarzania danych osobowych w ramach newslettera może być również wykonanie umowy, czyli wspomnianego wcześniej regulaminu. Tutaj również myślę, że trzeba poczekać jeszcze na interpretację. Jeszcze kolejna rzecz, którą warto wspomnieć, to to, że zgoda nie musi być formalna. Zgoda może przybrać formę działania, czyli to nie musi być checkbox, który klikamy, ale może być po prostu aktywne działanie użytkownika, przyszłego subskrybenta.
I co za tym idzie? W praktyce możesz również w sposób opisowy wskazać, co będziesz wysyłał na maila przyszłego subskrybenta i to będzie w zupełności wystarczyło, abyś mógł spokojnie spać, no i nie zaprzątać sobie po prostu tym głowy. I podsumowując, zbierzmy wszystko, co jest potrzebne, abyś mógł rozpocząć promowanie swojej działalności, produktów, usług, które oferujesz, w 100% zgodnie z prawem. W przypadku newslettera musisz mieć zgodę spełniającą wymogi USIUD, regulamin usługi newsletter, politykę prywatności z odpowiednio dobraną podstawą przetwarzania danych i double opt-in. I to tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przydał Ci się i rozjaśnił Ci wszelkie wątpliwości związane z tym, jak stworzyć legalny newsletter. Pamiętaj, że w razie pytań w opisie do tego odcinka znajdziesz formularz do konsultacji. Zostaw także ocenę w swojej aplikacji, za co Ci bardzo, bardzo dziękuję. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Let's take this thing non-stop. It's time to go higher.